Dobra, spróbujemy sobie wymienić soczewkę w tym oto reflektorku. Już robiłem kilka podchodów do tego, ale zawsze miałem problem z tą jedną śrubką, z tą tutaj, gdyż zasłaniał mi ten element. Ale dowiedziałem się, że można spróbować poluzować te dwie śruby i wtedy uzyskamy pewien luz tutaj i uda się nam dojść. No i rzeczywiście jest taka możliwość, jest tu dosyć ciasno, ale chyba się wykręci. Jak już to się uda, to zresztą nie będzie problemu. Tylko żeby później nie zapomnieć przykręcić tych dwóch śrubek na górze od obudowy. Ok, tą jedną mamy. No a z tymi dwoma to już nie było nigdy problemu, tak? Tutaj, jeżeli ktoś by był zainteresowany, to potrzebujemy Torxa T25. To jest ten rozmiar. Drugim sposobem ponoć, żeby dostać się do tej śruby, jest skręcenie sobie regulacji chyba lewej, lewa, prawa, tak, że wtedy też będzie nieco lepszy dostęp, tak, ale no nie próbowałem tego. Słyszałem, że te regulacje są dosyć takie kruche po pewnym czasie i troszkę strach tam mocniej gdzieś w te zakresy krańcowe wchodzić. Okej. Mamy trzy śrubki zdjęte i powinno nam to tutaj już wszystko wyjść. O. I teraz możecie sobie wymienić taką soczewkę, czy przeczyścić szkła, czy w moim przypadku były akurat wypalone środki, więc wymieniałem całe środki. No to tyle. To dzięki, na razie, hej.